Strachoteka. Tylko autorskie creepypasty. Kupiłem niewielki domek letniskowy nad mazurskim jeziorem od starego małżeństwa, a właściwie od ich dzieci, które siedząc od lat w Warszawie nie bardzo miały czas i ochotę jeździć na Mazury nawet w wakacje. To była czysta okazja, cena bardzo zaniżona i konkretny sprzedający. Co prawda drewniany domek wymagał finansowego wkładu, ale jako że znałem się na rzeczy, to remont postanowiłem przeprowadzić samemu. Poza domkiem była też całkiem spora działka, która sięgała samego jeziora, więc miałem na własność kawałek plaży. Chciałem przerobić to w miejsce wypoczynkowe, które mógłbym później wynajmować albo samemu przyjeżdżać tutaj z nowo poznanymi dziewczynami. Wiecie, byłem singlem i prowadziłem całkiem ciekawe życie towarzyskie. W każdym razie postanowiłem rzucić wszystko na kilka tygodni, wyjechać z miasta i zająć się w spokoju remontowaniem tego domku. Chciałem spędzić ten czas w totalnej ciszy i odosobnieniu. Podczas ciężkiej pracy ułożyć sobie kilka spraw, głównie dotyczących rozwoju mojej firmy. Jednak już od pierwszego dnia coś było nie tak. I było nie tak aż do ostatniego. Teraz mija miesiąc od momentu, kiedy wróciłem do miasta. Wciąż nie mogę pozbierać się po tym, co mi się przytrafiło. Ciężko mi zasnąć, męczą mnie koszmary. Nie mogę o tym z nikim porozmawiać, aby nie wyjść na wariata. Postanowiłem więc usiąść i o tym wszystkim napisać. Oczywiście jako anonim. Napisać coś w stylu dziennika. Mam nadzieję, że wam również wyda się to interesujące, bo to, co mnie spotkało, było po prostu horrorem na jawie. Dzień pierwszy. Przyjechałem z samego niemal rana, nad jeziorem unosiła się jeszcze cienka warstwa mgły. Woda w otoczonym przez wysokie drzewa akwenie wydawała się niemal czarna. Zaparkowałem auto pod starą wiatą, którą wcześniej trochę uprzątnąłem.
Właściwie za to wziąłem się pierwszego dnia, czyli za sprzątanie. Z wnętrza drewnianej chaty wyrzuciłem masę gratów, przeróżnych bubli i papierzysk. Znalazłem kilka rzeczy, które mogły mieć wartość sentymentalną, więc jako dobry człowiek zadzwoniłem do byłych właścicieli z zapytaniem, czy chcą, abym je im wysłał. Nie mieli takiej woli, więc wszystko zapakowałem w wory i wywiozłem do najbliższego wysypiska śmieci. Sprzątanie zajęło mi niemal cały dzień. Zostawiłem tylko starą kanapę, kilka krzeseł, stolik i całą zabudowę w kuchni, razem z lodówką. Właściwie ten domek nie był zbyt duży. Miał może niecałe 30 metrów kwadratowych. Składał się tylko na dwa pomieszczenia, czyli niewielka kuchnia w rogu połączona z salonem oraz łazieneczka, w której mieścił się prysznic i kibel. Na całe szczęście były tutaj doprowadzone media, czyli prąd i woda. Kanalizacji jednak nie było. Nieczystości spływały kiepsko zamaskowaną rurą do wykopanego dołu z tyłu chatki, dołu, który otaczały niewysokie drzewa. Kiedy ze wszystkim skończyłem, zapadł zmierzch. Przed snem usiadłem przed domkiem z butelką piwa i popijając, obserwowałem zachodzące za drzewami słońce. Dzień trzeci. Podczas malowania starych mebli w kuchni natknąłem się na dziwny symbol wyskrobany wewnątrz szafki. Po tym spostrzeżeniu zacząłem dostrzegać owy symbol jeszcze w kilku innych miejscach w domku, a także przy samych drzwiach od zewnątrz. To były jakieś połączone ze sobą kwadraty, wyglądały trochę jak stare nordyckie runy. Nie tylko je zamalowałem, ale także zasklepiłem masą szpachlową do drewna. Po prostu mi się nie podobały. Poza tym wywiozłem starą kanapę, bo kupiłem nową w miejscowym sklepie meblowym. Do tego położyłem nowy dywan i wyłożyłem wyschnięte szafki świeżymi naczyniami. Sprawiłem sobie również mikrofalę oraz nową lodówkę, bo tamta śmierdziała wewnątrz jakoś tak nieprzyjemnie. Na koniec wymieniłem baterię przy zlewie oraz pod prysznicem, bo stare były zaśniedziałe. Tuż przed zaśnięciem zacząłem czytać książkę, ale pomyślałem, że chyba sprawię sobie tutaj jakiś telewizor. W nocy zerwał się dziwny wiatr, który dął nieprzyjemnie przez szpary w konstrukcji domku. Uznałem, że następnego dnia będzie to mój priorytet.
Dzień szósty. Kładłem nową papę na dachu, a także wzmacniałem stare krokwie świeżym drewnem. Dopiero teraz mogłem też zająć się tymi wszystkimi ubytkami w dachu, o których myślałem od 3 dni, a które wybudzały mnie w nocy dziwnym jęczeniem. Słońce prażyło już od samego rana. Ściągnąłem nawet koszulkę, aby się trochę opalić. Po południu pojechałem do oddalonej o 10 kilometrów większej miejscowości i w restauracji dla turystów zjadłem obiad. Wychodząc postanowiłem, że nigdy więcej już tam nie zjem. Wróciłem nad jezioro i dalej do samego wieczora zajmowałem się dachem, a także malowaniem lakierobejcą z zewnątrz drewnianych elementów domu. Pod koniec dnia efekt był wyraźny. Wyglądało to o niebo lepiej. Znów usiadłem na ławce i z piwem w ręku obserwowałem jezioro. W końcu pomyślałem, że chyba powinienem się w nim wykąpać. Rozebrałem się do samej bielizny i wskoczyłem do wody. Była zimna, nawet bardzo, ale nie przeszkadzało mi to. Pływałem jakiś czas, zrobiło się już całkiem ciemno. W pewnym momencie poczułem pod stopami dziwne łaskotanie. Pomyślałem sobie, że chyba dotknąłem jakiejś ryby. Potem zobaczyłem kilka metrów ode mnie dziwne fale na wodzie. Zrozumiałem, że jest to jakiegoś rodzaju wir. Pierwszy raz napotkałem coś takiego. To zjawisko bardzo mnie zdziwiło. Kiedy znów poczułem owe łaskotanie, a potem jakby coś owinęło się wokół mojej kostki i pociągnęło mnie w dół, pomyślałem, że chyba pora wychodzić z jeziora. Wyszedłem na porośnięty szuwarami brzeg i udałem się do mojego domku. Co dziwne, w nocy znów słyszałem owe zawodzenie wiatru. Zrozumiałem, że to nie dach. Dźwięk dobiegał z jeziora. Dzień ósmy. Przywiozłem telewizor oraz antenę, którą zamontowałem na dachu. Przeciągnąłem kabel, ale sygnał okazał się słaby. Odbierało niewiele kanałów, ale było to w sumie lepsze niż nic. Dokończyłem także układanie nowych płytek pod prysznicem, które zacząłem robić wczoraj. Nie było to wyzwanie, bo posadzka pod prysznicem nie miała chyba nawet 2 metrów kwadratowych. Zamiast wiszącej kotary zrobiłem dodatkowo przeszklenie. Wykończyłem wszystko silikonem i efekt był całkiem niezły. Skończyłem też kosmetyczne zmiany we wnętrzu domku i musiałem przyznać, że to miejsce zmieniło się nie do poznania.
Od jutrzejszego dnia planowałem brać się za działkę. Chciałem postawić nowe ogrodzenie, a także oczyścić brzeg, przekopać je trochę, aby uzyskać ładną plażę. Już nawet kupiłem dwa leżaki, na których można by się poopalać. Po obiedzie w mieście postanowiłem trochę się zdrzemnąć. Spałem jednak tak długo, że zrobił się wieczór. Popracowałem, a potem posiedziałem nad brzegiem jeziora. Na jednym z innych brzegów dostrzegłem jakiegoś człowieka. Było ciemno i widziałem jedynie jego sylwetkę. To było dziwne, bo owy facet, tak mi się wydawało, że był to mężczyzna, co prawda dziwnie zgarbiony i jakiś chudy, stał na tej plaży i nic nie robił. Dosłownie przez godzinę stał na plaży i wpatrywał się w coś. Miałem nadzieję, że nie we mnie. Potem zobaczyłem, że wskoczył do wody popływać. Obserwowałem go chwilę, ale nie było to najciekawsze zajęcie, dlatego odwróciłem w końcu wzrok. Co dziwne, nie odnotowałem, aby wyszedł z tej wody, to znaczy pół godziny później nie widziałem go pływającego ani stojącego na brzegu. Najwyraźniej coś musiało mi umknąć. Dzień dziewiąty. Od rana oczyszczałem brzeg, wycinałem trzcinę, tatarak z brązowymi pałkami i jakieś trawy, których nazw nie znałem. Rzecz jasna zdawałem sobie sprawę, że niezbyt było to legalne, ale w końcu była to moja ziemia i uważałem, że mogę robić z nią co chcę. Potem te wszystkie trawska ułożyłem na kupę i wieczorem zrobiłem sobie wielkie ognisko. Kiedy zapadł zmierzch, znów widziałem dziwnych ludzi na plaży. Tym razem dwóch. Stali jak jakieś słupy, a potem niespodziewanie wskoczyli do wody. Piłem piwo i przeglądałem jakiś stary zeszyt, który znalazłem w domku. Umknął mi jakoś podczas porządków. Zawierał jakieś głupoty, to znaczy dziadek, który był jego autorem, ten poprzedni właściciel, robił notatki do jakiejś powieści z gatunku grozy, albo był nienormalny. W skrócie chodziło o to, że w jeziorze, prawdopodobnie tym, nad którym teraz siedziałem, ale nie było to nigdzie sprecyzowane, żyło coś dziwnego, to znaczy żyła jakaś rasa podobna niby do ludzi.
Ponoć w głębinach jeziora znajdował się tunel, który wiódł do ich podwodnych pieczar. Wychodzili oni głównie nocami, częściej podczas silnego księżyca. Ich natura i usposobienie nie były do końca znane, ale wydawało się, że raczej szkodzą ludziom, to znaczy, że wciągają ich pod wodę, aby zamienić w byty podobne sobie. Szczególnie narażone były kobiety. Całość opierała się na jakichś legendach z regionu, które pochodziły z późnego średniowiecza. Do tego zamieścił na kilku kartkach rysunek ochronnego talizmanu, który ponoć bronił przed wizytami owych istot ludzi mieszkających nad jeziorem. Zdałem sobie sprawę, że rysunek ten widniał wcześniej na ścianach letniskowego domku. Dopiłem butelkę piwa i wrzuciłem ten zeszyt do ognia. Kiedy wstałem, księżyc powoli wchodził w fazę pełni. Spojrzałem na oddalony brzeg i zdałem sobie sprawę, że owi mężczyźni znów mi gdzieś umknęli. Byłem pewien, że weszli do wody. Nie wyszli z niej jednak. Na 100% nie. Dzień 10. Skończyłem obrabiać plażę, ale to, co mnie zaskoczyło, to ślady na piasku. Z całą pewnością nie należały do mnie. Było ich zbyt wiele. Do tego te stopy były dziwne, szersze i dłuższe. Wiodły do jeziora. Uznałem, że jacyś zabawowicze musieli wypłynąć na mojej plaży. Było to dziwne, ale nie niemożliwe. Wziąłem grabie i po prostu wyrównałem piasek. Tego dnia pojechałem także do miasta i zamówiłem kilkadziesiąt metrów siatki na ogrodzenie. Mieli przywieźć mi ją wieczorem. Zjadłem obiad, pochodziłem trochę po mieście, poszedłem nawet do kina. Wróciłem wieczorem i poinstruowałem ludzi, gdzie mają zostawić materiał. Wiedziałem, że czeka mnie z tym trochę roboty. Musiałem na przykład osadzić najpierw słupki i zabetonować je, ale właściwie cieszyłem się, że będę miał co robić. Przed zmierzchem pogoda się popsuła. Zostałem wewnątrz domku. Próbowałem oglądać telewizję, ale nie dałem rady dłużej niż godzinę, bo kanał, który najczyściej odbierał, serwował mi bzdury. Zrobiłem sobie kolację, ale zmuszony byłem wyjść na zewnątrz po nową butlę z gazem. Rozpadało się, wiał silny wiatr. Pojawiły się wzburzone fale na jeziorze.
Kiedy wracałem już z butlą, trzymałem ją na tyłach domu, pod wiatą, zobaczyłem, że na plaży, jakieś 100 metrów ode mnie, znajduje się kilka osób. To znaczy widziałem ich niewyraźne kontury. Wydawało się, że stoją zwrócone w kierunku mojej chaty. Wróciłem do środka i dokończyłem kolację. Zjadłem przed telewizorem, a potem go wyłączyłem. Wcześnie położyłem się spać. Czułem się trochę zmęczony tymi intensywnymi dniami, ale było to dobre zmęczenie. W nocy jednak coś mnie wybudziło. Usłyszałem dochodzące z zewnątrz dźwięki. Między odgłosami, jakie wydawał stukający o okna i dach deszcz, rozchodził się też dziwaczny bulgot. Może to głupie, ale owy bulgot miał swoje natężenie, zupełnie jakby był to jakiś język, jakby ktoś ze sobą rozmawiał, gdyż źródeł bulgotu naliczyłem więcej niż jedno. Zignorowałem to, rzecz jasna, sądząc, że śnie na jawie. Potem jednak doszło jeszcze skrobanie w drzwi. Autentycznie usłyszałem skrobanie w drzwi. Tego nie mogłem już sobie odpuścić. Zerwałem się z wersalki. Drzwi wejściowe miały małe okienko, które przysłaniała firanka. Widziałem przez nią jakiś zarys postaci. Ktoś próbował dostać się do środka. Mam broń! Krzyknąłem, oczywiście kłamiąc. Ktokolwiek był na zewnątrz, po moich słowach zerwał się do ucieczki. Otworzyłem drzwi i wyjrzałem przez nie. Zobaczyłem postać, która wbiegała do jeziora. Sekundę później zanurkowała, a potem zniknęła. Ten ktoś jako drogę ucieczki wybrał jezioro. Nie mogłem po prostu w to uwierzyć. Dzień 11. Pomimo wczorajszego deszczu i tak dostrzegłem ślady na plaży. Było ich chyba więcej niż wczoraj. Poza tym na drzwiach zobaczyłem dziwne zadrapania. Nie wiem, czym były zrobione, ale wyglądały na głębokie. Postanowiłem wziąć siekierę z wiaty i schować ją w domu, pod kanapą, na wszelki wypadek. Pogoda zrobiła się lepsza. Wyszło słońce, które szybko skąpało wszystko w swoich promieniach. Popracowałem trochę, ale szybko uznałem, że nie mam na to dziś siły.
Zająłem się sprawami firmy, wykonałem kilka telefonów do podwładnych, a potem naszła mnie ochota, aby spędzić ten wieczór naprawdę miło. Pojechałem do miasta sam, a przyjechałem z dziewczyną. Była eskortką, studentka drugiego roku pedagogiki i niewiele więcej chciałem wiedzieć. Liczyło się tylko to, że miała świetne ciało i długie blond włosy, tak jak lubiłem. Zapłaciłem jej z góry za całą dobę i po kolacji w restauracji zabrałem ją do siebie nad jezioro. Oczywiście w międzyczasie opowiedziałem jej o moim przedsięwzięciu, jakim było to miejsce. Wydawała się słuchać z uwagą, zadawała nawet pytania. Wiedziałem jednak, że to farsa, ale byłem przyzwyczajony. Czasami korzystałem z usług dziewczyn jak ona. Było to po prostu łatwe. Wynik spotkania zawsze kończył się w sposób, jaki chciałem. Pieniądze nie grały dla mnie roli. Stać mnie było płacić za towarzystwo. Zrobiliśmy sobie ognisko na plaży, piliśmy wino, tańczyliśmy i śmialiśmy się. Jej niebieskie oczy iskrzyły się w blasku płomieni. Chociaż nie chciała wchodzić do wody, i tak ją wrzuciłem. Potem wzięliśmy wspólny prysznic w domku. Było ciasno i przyjemnie. Następną godzinę spędziliśmy na kanapie i to było miłe. Już wcześniej ustaliliśmy, że odwiozę ją z samego rana. W końcu płaciłem jej za całą dobę. Oglądaliśmy telewizję i w międzyczasie znów się do niej dobrałem. Potem poszliśmy spać. Nigdy nie miałem problemów z zasypianiem obok takich dziewczyn. Dziś jednak było inaczej. W nocy wydarzyło się coś niesamowitego, strasznego. Księżyc wisiał okrągły i wysoki. Nie potrafiłem zasnąć i nie chodziło o to, że dziewczyna obok chrapała. Miałem jakieś niejasne przeczucie. Nie wiedziałem jednak względem czego. Leżałem, a analogowy zegar pokazywał, że jest blisko pierwszej. Nagle znów usłyszałem ten sam co wczoraj bulgot. Rozległ się od strony okna wychodzącego na zachód, czyli tego w aneksie kuchennym. Ściągnąłem z siebie rękę dziewczyny i poszedłem to sprawdzić. Ostrożnie wyciągnąłem spod kanapy siekierę i ruszyłem do okna. Dziewczyna jednak obudziła się i spojrzała na mnie, trzymającego w rękach siekierę. Zapytała mnie z przerażeniem, co robię.
Nie zdążyłem jej odpowiedzieć, nie zdążyłem się wytłumaczyć, bo nagle drzwi zostały wyważone, a do środka wpadło, jak mi się z początku wydawało, dwóch mężczyzn. Ale to nie byli ludzie, przynajmniej nie homo sapiens. Mieli wiele cech wspólnych z nami, ale tylko na pierwszy, powierzchowny rzut oka. Ich skóra była blada, błyszczała się w słabym świetle zapalonej lampki. Błyszczała tylko dlatego, że pokryta była rybią łuską. Byli niżsi ode mnie, a przynajmniej tak mi się wydawało, bo garbili się niczym szympansy. Ich chód też był podobny do małpiego. Dłonie i stopy miały wykształcone błony między palcami. Z kręgosłupa wystawało coś jakby grzbietowe płetwy o perłowym kolorze. Ale najdziwniejsze były ich twarze. Dziwnie płaskie, z szeroko rozwartymi ustami, małymi otworami w miejscu nosa, pozbawione uszu, za to z ogromnymi, wyłupiastymi oczami. Oczami, które lśniły. Ich głowy, rzecz jasna, były łyse, również pokryte łuską. Tych dwóch ryboludzi zignorowało mnie i dopadło dziewczynę. Pochwycili ją i zaczęli ściągać z kanapy. Dziewczyna była chyba w takim szoku, że nawet nie krzyczała, nie wydawała najmniejszego dźwięku. Strach ją sparaliżował. Mnie w pierwszym momencie też. Ale kiedy zaczęli wywlekać ją na zewnątrz, ciągnąc za nogi po podłodze, ocknąłem się. Zamachnąłem się, a potem pozwoliłem, aby ostrze opadło na bladą rękę tej istoty. Amputacji towarzyszył przeciągły bulgot, polała się jasnoczerwona, rzadka jucha. Napastnik puścił dziewczynę i pobiegł w kierunku jeziora. Drugi poszedł w jego ślady. Wybiegłem za nimi. Zobaczyłem na plaży kilka innych osobników. Z ich rybich gardeł poniósł się bulgot, niby gotująca się woda. Potem wszystkie te pokraczne stwory zniknęły w toni jeziora. Wróciłem do chatki. Dziewczyna wydawała się być w szoku, nie słyszała i nie rozumiała, co do niej mówiłem. Wziąłem tę odrąbaną rękę i wrzuciłem ją do pogorzeliska. Miałem zamiar spalić ten ohydny członek. Wróciłem do domku, do dziewczyny. Siedziała ze złączonymi nogami, twarz schowała w kolanach.
Jej halka była podarta, odsłaniała kawałki ciała. Nie wiedziałem, co mam zrobić z tą dziewczyną. Zapytałem ją jednak, czy chce zadzwonić na policję. Żadnej policji, wyszeptała. Postanowiłem zawieźć ją do miasta. Przez całą drogę nie zamieniliśmy słowa. Wysadziłem ją na życzenie pod akademikiem. Zastanawiałem się, jak sobie z tym poradzi, bo wyglądało, jakby miała się załamać. Potem pomyślałem sobie, że pewnie wyprze to wydarzenie, ale już nigdy nie pojedzie nad żadne jezioro. Kiedy wróciłem, zastałem swój domek w opłakanym stanie. To znaczy wewnątrz ktoś dokonał Armagedonu. Wiedziałem, że to te przeklęte ryby na dwóch nogach. Na poważnie zastanawiałem się nad policją, ale uznałem, że chyba wezmą mnie za wariata, tym bardziej, że nie miałem żadnego dowodu na poparcie swoich szalonych słów. Ręka, którą odciąłem, zniknęła. Zapewne te stwory porwały ją w otchłań jeziora. Nagle przypomniałem sobie o tych dziwnych runach z zeszytu. Postanowiłem wyskrobać je za pomocą noża w kilku miejscach na drewnie. Miałem nadzieję, że to pomoże. Tej nocy nie zmrużyłem już oka. Z siekierą przesiedziałem do świtu. Dzień 12. Spędziłem go na sprzątaniu mojego letniskowego domku. Poza tym powbijałem drewniane pale w przeróżnych miejscach na mojej posesji. Na tych palach wyryłem tajemniczy symbol, który najwyraźniej odstraszał te potwory. Skąd wiedziałem, że było to skuteczne? Bo już taka sytuacja nigdy więcej się nie powtórzyła. Teraz, po bardzo długim czasie, rzadko jeżdżę do tego domku. Zacząłem go raczej podnajmować. Ludzie często pytają mnie, po co te dziwne znaki na drewnie. Mówię im, że do ochrony. Czasami, zwykle w księżycowe noce, da się zaobserwować nad jeziorem dziwne postacie, tkwiące na przeciwległym brzegu. Czasami te postacie stoją w jeziorze, patrząc na domek. Teraz wiem, że to nie są ludzie. Pomóż mi rozwijać Strachotekę. Jeżeli spodobało Ci się to, co przed chwilą przeczytałem, zasubskrybuj kanał, polub ten film i skomentuj. Nie pozwólmy, aby sztuczna inteligencja zastąpiła we wszystkim człowieka. Z góry dziękuję.